W oficerskiej szkole lotniczej w Dęblinie odbywa się uroczysta promocja w obecności prezydenta Rzeczypospolitej. Podchorążych promował marszałek Rola Żymierski. Nowi oficerowie otrzymali z rąk wodza naczelnego upominki. Prezydent i marszałek w rozmowie z wykładowcami szkoły. Są to doświadczeni oficerowie, którzy w czasie wojny brali udział w walkach powietrznych na froncie wschodnim i zachodnim. Pod ich kierunkiem uczą się teraz młodzi, którzy kontynuować będą chlubne tradycje naszego lotnictwa. W ramach uroczystości odbyły się również popisy. Na zakończenie ćwiczeń uczniowie szkoły zademonstrowali desant lotniczy. Po wylądowaniu dowódca desantu złożył raport prezydentowi i marszałkowi. Rosną kadry naszego lotnictwa, wzrasta siła i moc naszej odrodzonej armii. W Bydgoszczy odbył się manifestacyjny pogrzeb Polaków, którzy zginęli z rąk niemieckich oprawców podczas krwawej niedzieli we wrześniu 1939 roku. Ziemia zwraca teraz prochy bohaterów. Na Starym Rynku w Bydgoszczy wieńce spowiły długie szeregi trumien. Jeszcze nie obeschły łzy matek, żon i dzieci. Zginęli mężczyźni i kobiety, młodzi i starcy. Zginęli w obronie polskości i honoru. Tysiące takich mogił rozrzuconych jest po całej Polsce. Pamięć o nich na wieki rozdziela naród polski od narodu morderców. Oto codzienny obrazek z życia wielkiego miasta. Wypadek uliczny we Wrocławiu. Rannym śpieszy z natychmiastową pomocą Polski Czerwony Krzyż. Pogotowie PCK zjawia się w kilka minut po wypadku, aby przewieźć ofiarę do szpitala Czerwonego Krzyża. Szybki zabieg operacyjny uratować może rannego. Upływają sekundy decydujące o życiu lub śmierci.
Operacja udała się. Jedno życie ludzkie uratowane. Popierajmy PCK, który pracuje w imię szczytnych haseł miłości bliźniego. Lat zawinął do macierzystego portu w Gdyni transatlantycki motorowiec Batory. Przybył on z Nowego Jorku. Ten siedmiopokładowy olbrzym zabierający przeszło 800 pasażerów przystosowany jest do podróży transatlantyckich. W czasie wojny transportowano na nim żołnierzy między Europą, Kanadą i Australią. Kapitan statku Jan Ćwikliński oraz członkowie załogi posiadają liczne odznaczenia wojenne. Pasażerami pierwszego rejsu do ojczyzny byli liczni repatrianci. Eugenia Kasperska, która wraca do kraju po 17-letnim pobycie w Kanadzie. Najmłodsi repatrianci urodzeni w Ameryce. Pani Kasperska wita się z dawno niewidzianym bratem. Pierwsze spotkanie z rodziną po wielu latach jest przeżyciem, którego łatwo się nie zapomina. Batory jest gruntownie odnowiony i przebudowany w stoczni w Antwerpii. Oto kilka fragmentów wnętrza. Czytelnia. Bar. Nawet na pełnym morzu można jeździć na rowerze i zawzięcie wiosłować. Maszyny, serce statku obsługiwane są przez starych weteranów, którzy nie opuszczali swego posterunku przez cały czas wojny. Teraz, po długich latach trudów wojennych i niebezpiecznych desantów morskich, Batory powrócił do pokojowej służby pasażerskiej między dwoma kontynentami. Znowu opuścił Gdynię, udając się do Nowego Jorku, skąd powróci za kilka tygodni. Szczęśliwej podróży! Towarzystwo Uniwersytetów Robotniczych szerzy oświatę wśród szerokich rzesz świata pracy. Jesteśmy w czytelni Turu w Warszawie. Przychodzą tu robotnicy, ucząca się młodzież oraz inteligencja pracująca. Okupacja niemiecka zniszczyła prawie 80% naszych księgozbiorów. Od chwili zakończenia wojny biblioteki i czytelnie Towarzystwa Uniwersytetów Robotniczych umożliwiły wielu ludziom samokształcenie oraz uzupełnianie wiedzy ogólnej i zawodowej. Całe społeczeństwo pomóc musi w odbudowie bibliotek.
Dobry start to połowa wygranej. Przekonali się o tym uczestnicy warszawskiego wyścigu, który odbył się pod hasłem Sport motorowy odbudowuje Warszawę. Trasa najeżona licznymi przeszkodami biegła przez Aleję Stalina, Agrykolę, Myśliwiecką i Górnośląską. 10 okrążeń stanowiło 29 km. Czołowi polscy motocykliści i automobiliści mieli okazję do wykazania swych umiejętności, no i wytrzymałości maszyn. Licznie zgromadzona publiczność przez 2 dni śledziła z napięciem przebieg emocjonujących zawodów. Oporów jest pięknie położoną dzielnicą Wrocławia, niedotkniętą przez zniszczenia wojenne. Mieszkają tu obok siebie profesorowie uniwersytetu, robotnicy i urzędnicy wrocławscy. Oto profesor Uniwersytetu Wrocławskiego, dr Mieczysław Kreutz. W chwilach wolnych od pracy naukowej pielęgnuje swój ogródek. Sąsiadem jego jest woźny uniwersytecki Baltazar Wiszniewski. Po calodziennej pracy spędzonej w dusznej atmosferze miasta przyjemnie jest pogawędzić po sąsiedzku o pogodzie i urodzajach. Seul, okupowana przez Amerykanów stolica Korei, była widownią masowych demonstracji. Precz z wojskami okupacyjnymi, głosiły liczne transparenty. Demonstracje zamieniły się w rozruchy. Wezwani na pomoc marynarze otworzyli ogień do demonstrantów. Komisja Międzynarodowa dla Spraw Korei, która wznawia swą pracę w drugiej połowie maja, przyczyni się niewątpliwie do stabilizacji stosunków. W mieście Sydney w Australii odbyły się oryginalne zawody. Na stadionie sportowym walczą mistrzowie siekiery z całej Australii. Po nich wstępują w szranki specjaliści od piły. Nie każdy potrafi przepilować kloc drzewa w ciągu 20 sekund. Zdobywcy pierwszej nagrody zapewniają, że ten rodzaj gimnastyki jest radykalnym lekarstwem na reumatyzm w plecach.
Rybacy z Marsylii przerwali na jeden dzień pracę, aby przyglądać się trupie akrobatów. Jeden podmuch wiatru przewrócić może tę balansującą grupę. A teraz występ solo. Gwiazda zespołu znajduje się na wysokości 52 metrów. Znajdując się tak wysoko, bardziej niż kiedykolwiek czuć się można gwiazdą.